Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.
W zupełnie innych okolicznościach zostały napisane słowa ludzie ludziom zgotowali ten los, ale to myśmy sami sobie zgotowali taki los, jaki mamy teraz z pokoleniem Y przecież.
Gdańskiego. Czy to my jesteśmy tacy porąbani, że oni też tacy porąbani nam się wydają?
Nie wiem, no myślę, że każda generalizacja czy nadgeneralizacja jest niedobra. Ja bym w ogóle powiedział w, w ten sposób, że ja uważam, że to jest etykietyzacja, tak?
To może nie ma pokolenia Y w takim razie, bo to też jest generalizacja.
To etykietujemy i po prostu łatwo nam się do, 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 dopisać do tego y, definicję.
Oni się wkurzają strasznie, jak się tak o nich mówi.
Podobnie jak hip-hopowcy nie lubią być nazywani hip-hopowcami, a metalowcy metalowcami, tak? Ja bym w ogóle powiedział, y, tu przytoczył y, myśl y, Juliana Tuwima, że życie to okres czasu, którego jedną połowę zatruwają nam rodzice, a drugą dzieci. Więc to nie jest tak, że tylko dzieci mają kłopot i że tylko rodzice mają kłopot z dziećmi, tak? Że jakby tutaj są dwie strony tego medalu.
Dzieci z nami mają kłopot?
Dzieci z nami mają kłopot, bo my nie nadążamy. Tak? I bardzo, bardzo chętnie,
To znaczy, że co, że w cyfrowym świecie nie poruszamy się tak biegle jak oni?
y, może i tak, tak?
Mogliśmy im nie kupować tych nowinek za nasze ciężko zarobione pieniądze.
Kupiliśmy im. Mają.
Ale to jest rzeczywistość, tak? Podążajcie, halo, ziemia, tak? dwadzieścia lat temu...
Ale my musimy pracować, nie możemy siedzieć cały czas przed komputerem, na, zajmować się pierdołami, śmiesznymi
Dwa... A właśnie, świetna,
Tam w Counter Strike'a
filmami na
świetna,
czy jakiś...
YouTubie czy gdzie indziej.
świetna refleksja, tak? Polecam wam na YouTubie a propos tego takie krótkie filmiki Tato, tato, tato. Bardzo serdecznie polecam zresztą wszystkim, tak?
Tato, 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 to ja sobie zaraz zanotuję.
Mhm.
Dobra.
To jest historia taty orła, który samotnie wychowuje syna orlika. Bardzo
Czyli mamy się
Dobrze wiedzieć.
przyjemna sprawa.
zamienić w tych trzech debili, że tak powiem, z reklamy chipsów, którzy puszczają ogień paszczą, siedząc przed telewizorem.
Tak, też mi się nie podoba ta reklama.
Dorośli mężczyźni.
Mhm.
Ja myślę, no przecież...
Kolejna stygmatyzacja.
No tak, ale, ale w ten sposób możemy jakby stracić te kilkanaście minut naszej rozmowy na narzekanie, tak? Zebrało się trzech gości i będzie narzekać, tak?
A nie ma powodów do narzekań?
Myślę, że, że nie.
No to jak ich zrozumieć wobec tego?
Dlatego, ale dlaczego stawiacie taką tezę, że młodzież jest taka czy owaka?
Dlaczego się na nich nie... Bo my chcemy ich rozumieć.
Jak powiedziałem na wstępie, to jest generalizacja. Przez wiele lat pracy z młodzieżą, podobnie jak wiele lat pracy ze studentami, zauważyłem, że młodzież jest różna, tak? Czasy się zmieniają, owszem, ale problemy są podobne. Jest oczywiście problem roszczeniowości, ale jakby my daliśmy taką formułę na roszczeniowość. Poza tym ta formuła, która była przez...
A co myśmy zrobili takiego, że oni tacy roszczeniowi są? Mówiliśmy, że wszystko mogą?
Nie ma nas, po prostu nas nie ma, tak? Bo zajęliśmy się zarabianiem...
To znaczy, co my jesteśmy w pracy, a oni się sami wychowują?
Na przykład, tak? To, to jest problem. To jest problem, że my nie mamy autentycznie czasu, tak? Że my mówimy, że kochamy nasze dzieci, a dla dziecka nie jest ważne to, czy my mówimy, że je kochamy. Dziecko ma czuć, że jest kochane. Musi czuć, musi...
Synu, nie kupię ci iPoda, ale będę siedział przez najbliższy tydzień z tobą w pokoju i porozmawiamy o twoich problemach.
No to groteska.
Dlaczego? Bo się sam...
Jeżeli tak mówisz, to to znaczy, że jest jakiś... Jeżeli musisz tak powiedzieć, to, to znaczy, że jest jakiś problem wcześniej, tak? Że coś się zdarzyło takiego, że ty musisz instytucjonalnie jako ojciec podejść i powiedzieć, że, że tak, że o tym będziemy teraz rozmawiać, tak? Jakby naturalną rzeczą jest rozmowa. My wychodzimy od wielu lat z takiego założenia, że Ty słuchasz, ja mówię. Profesor Kępiński miał, taki wybitny psychiatra, miał taką bardzo, bardzo mądrą myśl, że dzieci mają wyolbrzymiony obraz rodziców, dlatego że patrzą na nich do góry.
Klasyk absolutny.
Że nie ma takiej symetrii między rodzicem a dzieckiem, naturalnego sposobu komunikowania się.
A tak było od zawsze przecież.
No ale właśnie, właśnie nad tym trzeba się zastanowić, że tak naprawdę, nie, tak naprawdę, chociażby fizycznie, jeżeli rozmawiasz z pięciolatkiem, powinieneś swój wzrok
No należąco rozmawiać z dzieciakiem?
Przyklęknąć.
dopasować do niego, tak?
Przyklęknąć.
E, Jesper Juul, wybitny duński psycholog, mówi o tym, że kluczem jest godność i odpowiedzialność, tak? Ale odpowiedzialność też ze strony rodzica. My dzisiaj bardzo łatwo powołujemy dzieci na świat, nie myśląc o tym, jakie są tego poważne konsekwencje. My jesteśmy kompletnie nieprzygotowani na to, tak? Dodatkowo nie ułatwia nam życie presja czasu. Badania pokazują, że akceleracja jest o dziesięć procent wyższa dziś niż dwadzieścia lat temu. My po prostu pędzimy i to jest kompletne szaleństwo. Nie mamy czasu poleżeć z naszym dzieckiem, powylegiwać się z naszym niemowlakiem, tak? Pogłaskotać go, po...
Poprzytulać się.
po...
No bo nas wywalą z roboty. Mówią, będziecie pracować jeszcze więcej za jeszcze mniej.
No,
Albo że nie, nie musicie pracować, nikt nikogo nie zmusza do pracy.
sorry Batory, no, no takie czasy, nie? No jak już narzekamy, to już mówmy, że takie czasy.
Czyli to, ten pęd rodziców nie jest, nie wynika z tego, że chcą lecieć jak konie w Wielkiej Pardubickiej, tylko z tego, że nie mają wyboru. A może to się odbywa kosztem dzieci na przykład.
Może i tak. Ale, ale może, może też tak, że y, kwestia wyboru wartości, tak? Co ja bym chciał, jaki ja mam pomysł na życie. Myślę, że my jesteśmy w ogóle społeczeństwem opartym na wiedzy. No wszyscy trąbią o tym, że powołują się na różne wyniki badań. Myśmy tu rozmawiali przed wejściem na antenę, że nie każdy z nas wierzy w te badania. W istocie może i tak jest, że nie każde badania są robione rzetelnie. Natomiast wydaje mi się, że jest szereg książek, szereg różnych mm, dobrych wydawnictw, które, do których można się zwrócić, jeżeli nie mam koncepcji na to, co się dzieje z moim dzieckiem, chociażby świadomość etapów rozwoju dziecka. Ja mam dwójkę dzieci, mam sześcioletnią Martę i czteroletniego Jaśka. Ja widzę, że po prostu pewne rzeczy są książkowe, tak? Że ten rozwój, ten bunt na przykład w wieku czterech lat. Mój syn skończył teraz dwudziestego trzeciego stycznia cztery lata, słuchajcie, i książkowo dzień później zaczął się bunt. No kurczę blade, mówię, co jest? Ale teraz...
To to jest jak ci faceci, którzy mówią, chyba dopada mnie kryzys wieku średniego i dzwonią do agencji towarzyskiej.
Znaczy mam nadzieję, że on nie zadzwonił jeszcze. <laughs>
<laughs> No nie, nie, bo to kryzys wieku średniego nie grozi w tym wieku.
I że za te trzydzieści sześć lat dzwonić nie będzie musiał.
Nie, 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 nie generalizujmy, tak?
Tu też...
Młodzież jest fajna, ja z dziewięćdziesiąt procent studentów jest naprawdę super, pozytywnych.
Poważnie?
Oczywiście, że tak. To jest kwestia szacunku, tak?
Ja myślę, że pan musi mieć bardzo wysoką ocenę wśród tych studentów, bo niektórzy twierdzą, że tak dobrze nie jest.
Nie wiem, nie, nie dbam o to.
dziewięćdziesiąt procent studentów jest...
Nie dbam o to. Wczoraj postawiłem, nie wiem, jak studenci słuchają, to się przerażą. Wczoraj postawiłem szesnaście laczy, także nie wiem, czy...
Ups.
Ale sprawiedliwie.
Grupa niewielka, sprawiedliwie, uczciwie.
Kara musi być. Tutaj ktoś z naszych słuchaczy pisze tak. To jest pokolenie chipsów i Pokemonów, a nie Y. Jak widzę takiego oszołoma w kapturze na głowie, to szukam tępego narzędzia. Pozdrawiam. Nie ma podpisu, ale tak na wszelki wypadek, Beata, wiesz, jak wygląda tępe narzędzie pisane przez E M?
Nie, bo znam tylko tępę.
Ja też znam tylko tępe, także może oni mają i kaptury, ale być może potrafią pisać ortograficznie.
Tępę przez E.
No.
Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.